Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i przychodzimy do Was na kanał <laughs> Zaksiazkowane.
Ja jestem Tola. <laughs> Zaksiążkowane.
Mamuś, tak się zestresowałam Twoim wejściem, że zapomniałam, jak się zawsze witamy. Jeszcze raz, czekaj. Ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Mamy to. Tak, mama dzisiaj występuje wyjątkowo za Tolę, ponieważ zapomniałyśmy nagrać początku. Także mama, pani literacka, kanał literaccy, zapraszamy. No a my się witamy z Wami na tym vlogu i mamy nadzieję, że się będziecie bardzo dobrze bawić. No i tyle chyba słowem wstępu. Bez zbędnego przedłużania.
Zaczynajmy.
Zaczynajmy! Dziewczyny są nowymi fankami Xboxa. A właściwie Tola mniej, ale mama namawiała od rana wszystkich, żeby tylko z nią pograli. <laughs>
Jak wiecie, jak ten dzieciak, który w Wigilię dostaje nową zabawkę, nie? I bardzo chce, żeby wszyscy z nim się angażowali w tę nową zabawkę.
A wczoraj graliśmy z Danielem do 1:30.
Tak.
Jedziesz, Tolka.
Dobra.
Ale to jest ogólnie super gra, polecamy, nazywa się It Takes Two. Kooperacyjna. Wydaje mi się, że takiego kadru jeszcze nie było w moim pokoju, także nie ma za co, <laughs> nie ma sprawy. Przychodzę do Was z update'em czytelniczym. No i właściwie to tyle słowem wstępu. Krótki wstęp, zwięzły, treściwy, bardzo dobrze. Słuchajcie, mam do opowiedzenia o kilku książkach, chociaż nie ukrywam, że ostatnio dużo się takich rzeczy dzieje, że dużo gdzieś coś robię, gdzieś jeżdżę i nie czytałam za wiele. Tak czy siak Wam o kilku rzeczach opowiem. Zaczęłam słuchać książki Paryski apartament Lucy Foley. Jest to książka, w ogóle to jest autorka kryminałów, która jest bardzo, bardzo znana za granicą. Ona jest jedną z topowych autorek takich współczesnych kryminałów, które wiecie, wychodzą praktycznie co roku i mnóstwo tych książek gdzieś tam, w sensie mnóstwo osób te książki czyta. Z różnymi skutkami, bo w kryminałach to jest tak, że one są bardzo często, że jednym się bardzo podobają, innym wcale nie. Dlatego uznałam, że chcę sprawdzić sama dla siebie i słucham tej książki na BookBeacie, który jest też dzisiaj sponsorem tego odcinka i mam współpracę właśnie z aplikacją, także bardzo Wam dziękuję. No i najpierw o książce może parę słów. Fabularnie. Z kryminałami to jest trochę tak, że one same w sobie zawsze są ciężkie do opowiadania o fabule, no bo jednak możecie zdradzić bardzo niewiele, a ten ma jeszcze taki myk, że on jest prowadzony z kilku perspektyw, które na ten moment jeszcze, poza jednym przewijającym się motywem, się ze sobą nie łączą, więc nie za bardzo wiem, ile mogę Wam powiedzieć, ale clue jest takie. Przyjeżdża dziewczyna do swojego brata, Z którym się dawno nie widziała. Oni też nie są w super takich, wiecie, na ścisłych relacjach. Ten jej brat jest jej przyrodnim bratem. Oni chyba mają jedną mamę i dwóch ojców. I zresztą oboje są po domu dziecka, zostali oddani do adopcji i tego brata właśnie wzięto do adopcji. No a ta siostra była zawsze takim trochę czarną owcą, jeśli chodzi o tę dwójkę. No i ona do niego przyjeżdża w ostatnim takim, decyduje się w ostatnim momencie, no i kiedy przyjeżdża do jego mieszkania, okazuje się, że jego tam nie ma i nie może się z nim skontaktować. No i w tym samym momencie poznajemy ten sam budynek, w którym są duże, takie bardzo bogate mieszkania i poznajemy innych ludzi mieszkających w tym budynku, w różnych mieszkaniach. Bardzo ciekawy motyw. Ja nie wiedziałam, w ogóle nie wiedziałam nic o tej książce, zanim nie zaczęłam jej słuchać, ale to jest bardzo ciekawy motyw, bo zaczynamy poznawać historię innych ludzi, którzy się gdzieś tam kojarzą, no bo widzą się na przykład na, wiecie, na holu czy na chodniku przed tym budynkiem. I oni, każdy z nich ma swoje sekrety, każdy z nich gdzieś tam coś ma, wiecie, za uszami. No i też przewija się fakt, że większość z nich tego Bena, czyli tego brata, w jakiś ten czy inny sposób zna. Niektórzy lubią, niektórzy mają do niego trochę inne nastawienie. Więc mega ciekawy wątek i motyw, bardzo ciekawie to się zaczyna. Jestem w ogóle chyba w 1/3. Jakoś jestem w 3 godzinach audiobooka, a słucham go na przyspieszeniu. No i właściwie to tyle. Jest napisana bardzo szybko, bardzo płynnie. Momentami mam jedyne co problem, bo zmieniają się te perspektywy, a ja jeszcze nie pamiętam ich imion, więc nie za bardzo nadążam czasami, kto mówi, co się dzieje, ale wydaje mi się, że to jest kwestia tylko tego, że jeszcze nie znam dobrze bohaterów. Intryga kryminalna wydaje się być ciekawa, chociaż to wszystko zależy oczywiście od zakończenia, bo może być niesatysfakcjonujące, no i wtedy będzie mi smutno, <laughs> ale to Wam jeszcze powiem. No i to właściwie chyba tyle słowem wstępu o tej książce, ale zdecydowanie wciąga i mam taką myśl, że chciałabym robić dużo rzeczy takich, żebym mogła słuchać audiobooka po to właśnie, żeby, wiecie, jak najszybciej pochłonąć tę historię, bo jestem ciekawa po prostu, co się wydarzy dalej. I jak powiedziałam, słucham jej na BookBeacie, z którą współpracujemy, z tą aplikacją, w sensie, która jest aplikacją do słuchania audiobooków i do czytania e-booków. Zresztą na pewno wszyscy to bardzo dobrze wiecie. Tutaj standardowo wklejam Wam, jak ta aplikacja wygląda. Jest bardzo przejrzysta, bardzo ładna, bardzo intuicyjna, jeżeli na przykład nie mieliście nigdy wcześniej do czynienia z takimi aplikacjami. Możecie ją teraz przetestować w takiej jakby promocyjnej ofercie, że do końca lutego, jeżeli wpiszecie kod zaksiążkowane, to dostaniecie 45 dni na słuchanie w tej takiej wersji basic, czyli macie 30 godzin, żeby sobie rozplanować właśnie na audiobooki. Możecie sobie przesłuchać na przykład 3 książki przez te 45 dni, jakieś takie właśnie do 10 godzin, albo na przykład dwie dłuższe i wtedy zdecydować, czy Wam się to podoba, czy Wam się nie podoba, bo nie wszyscy lubią audiobooki, ja zdaję sobie z tego sprawę. Ja przez długi czas również ich nie słuchałam, aż zaczęłam nagrywać na YouTubie i zaczęłam rozumieć, jak bardzo fajne to jest, żeby czasami, kiedy się ma ochotę na książkę, ale nie chce się siadać i jej otwierać i czytać, To właśnie audiobooki są super, tak samo na przykład do jazdy autem, czy do sprzątania, czy do gotowania. To jest coś, co rzeczywiście mi pomaga w moim czytelniczym życiu. Także właśnie, jeżeli macie chęć, to w opisie jest link do aplikacji, musicie tam podać kod zaksiążkowane bez polskich znaków. Musicie też wpisać numer karty swojej, natomiast jeżeli zrezygnujecie przed upływem tego okresu próbnego, to nie pobierze Wam aplikacja żadnych pieniędzy, więc się nie stresujcie. I też jeżeli wykorzystaliście już nasz kod i wpisywaliście już wcześniej swoje dane karty, no to niestety teraz musielibyście się zdecydować. Dzień dobry, Grzaneczko! Już na wykup pakietu, bo często pytacie. No cześć, myszulkons! Cip, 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 cip. <laughs> W każdym razie no. To tyle, jeśli chodzi o aplikację. Aha, jeszcze tu Wam pokażę moje... O w ogóle, co jest jeszcze super, ostatnio BookBeat zrobił nam coś takiego, że jest taka zakładka zaksiążkowane polecają, więc jeżeli na przykład nie chcecie się gdzieś tam wpisywać różnych tytułów, nie chcecie szukać, to macie tam ponad 20 tytułów, które ja albo Tola przesłuchałyśmy lub wcześniej przed tą aplikacją gdzieś tam przeczytałyśmy i bardzo polecamy, które są tam dostępne, więc naprawdę to jest bardzo proste, jeżeli ciekawią Was nasze polecenia. Także tak to wygląda i tutaj Wam jeszcze pokażę moje plany czytelnicze na BookBeacie. Tytułów jest coraz więcej, aplikacja się rozwija, dodaję tych tytułów regularnie, naprawdę sporo. Możecie również słuchać w innych językach, na przykład po angielsku, żeby się przetestować, więc naprawdę, naprawdę warto, szczególnie że nic Was to nie kosztuje. Cześć, myszulinkons! Żoneczka ma niestety problem z oczkiem i dzisiaj jedzie do weterynarza, bo jej ropieje oczko i trzeba antybiotyki jej dawać. Ale trzymajcie za nią kciuki, mamy nadzieję, że szybko wyzdrowieje, bo się męczy biedna. No dobrze, to jeśli chodzi o BookBeat i o paryski apartament. No i reszta książek. Czytałam tak niewiele, a właściwie czytałam stricte od wczoraj, czytałam dość sporo, ale są to książki, których Wam tutaj nie mogę pokazać. Poza kosiarzami, z którymi nagrywam jakby osobnego vloga. Teraz go czytam szybciutko, robię sobie reread, bo dzisiaj, kiedy to nagrywam, będzie live na Instagramie, w którym będziemy o tym dyskutować, więc sobie powtarzam tę historię, żeby, wiecie, być na bieżąco. Kocham tę książkę, w ogóle nic się nie zmieniło, więc tak. Czytam również cały czas Dinozaury i inne ssaki, ale nie ruszyłam się za dużo. To jest taki przypadek, że nie za bardzo chce mi się do niej wracać, mimo tego, że jak się ją czyta, to ona jest dość ciekawa. To jednak nie mam takiego przyciągania jak przy niektórych książkach o dinozaurach, na pewno wiecie, o co mi chodzi. Natomiast no ona jest, wiecie, no taka właśnie encyklopedyczna, tak jak Wam ostatnio powiedziałam, że niektórym to będzie najbardziej odpowiadać. Ja wolałabym odrobinę więcej jednak czuć tutaj autora, który opowiada swoje doświadczenia, na przykład naukowe, aniżeli tylko, wiecie, suche fakty. Smak trucizny również czytam, natomiast tak jak mówię, nie za wiele się ruszyłam do przodu, ale Tole bardzo zainteresowała ta książka.
Jest bardzo jej ciekawa i ona chce wypuścić, dajcie mi sekundkę. Bejbuszek nas opuścił niestety. No, także Tola będzie też, jest zainteresowana tą książką i myślę, że będzie super. I tutaj Wam tylko pokażę, ponieważ dostałam trzy książki. Dostałam trzy książki na temat Formuły 1 i ja się w ogóle tym mega jaram. Pierwsza z nich to biografia Lewisa Hamiltona. Co prawda nie jestem fanką Hamiltona, chociaż oczywiście nie można zaprzeczyć, że jest strasznie utalentowany. Natomiast tak, no mega się cieszę za taki prezent, bo no wiecie, to jest coś, w co ostatnio weszłam i się tym jaram. Oprócz tego dostałam biografię Kimiego Raikkonena. Raikkonen to jest mój w ogóle... To jest troszeczkę mój crush. Uwielbiam tego typa, uwielbiam jego poczucie humoru, uwielbiam jego bucowatość czasami. Uwielbiam fakt, że no i ma po prostu taką... Osiągnął tak wiele, a jak się ogląda jego wywiady, to on jest taki, wiecie, w sumie to mam to gdzieś, nie? Więc mega, mega mi się podoba Kimi Raikkonen. I dostałam również od wydawnictwa Mechanik Mark Elvis Priestley. Kulisy padoku Formuły 1 i tajemnice rywalizacji. No, dokładnie to, o czym mówi Wam podtytuł. Strasznie się cieszę, bardzo dziękuję i... No i to tyle. Dobrze, trochę biedny był ten update, przepraszam, mam nadzieję, że drugi będzie bogatszy, ale no, to tyle ode mnie na teraz i widzimy się już za chwilkę. Od kilku dni mamy pożyczonego Xboxa u siebie w domu i teraz chciałabym, mamusiu, żebyś powiedziała parę słów do mikrofonu. Co mamusia robi od tych kilku dni? Absolutnie bez przerwy. O, przepraszam, uderzyłam cię.
<clears throat>
No, pochwal się, co robisz.
Nie, wstyd mi. <laughs> Gram w gierkę taką jedną.
I ile ci to już mniej więcej godzin zajęło, od kiedy mamy Xboxa? No tak z 7, 8.
No ale po prostu na chwilę wróciłam do tego czasu takiego bardzo dziecięcego.
Ale ja się jaram ogólnie, bo mega nam się fajnie gra i mama jest super tą wymiataczem w tą grę.
I sprawia mi to mega frajdę. Wymiataczem.
I gramy w It Takes Two.
<laughs> No, ale Jezu, fenomenalna ta gra jest. Naprawdę tylko dla niej mogłabym kupić Xboxa. Ale nie kupimy Xboxa.
Mamy pomysł na kolejne urodziny, widzowie.
Cześć wszystkim, witam Was na moim update'cie czytelniczym. Czytałam statystycznie dość mało, ale dlatego, że przyjaciółka do mnie przyjechała i nie mam jak i spędzamy czas w inny sposób. Poza tym też bardzo stresuję się szkołą i powrotem, bo właśnie kończą mi się ferie. Także też gorzej się czuję i w ogóle dlatego nie czytam tak dużo. Ale moja sterta książek dalej tutaj jest i mam nadzieję, że już po pierwszym tygodniu szkoły mi się jakoś to wszystko ustabilizuje. Przechodząc dalej, jestem na 200. stronie książki Mariny Abramowicz Pokonać mur. Ja tutaj ściągnęłam obwolutę, bo taka <laughs> jest o wiele ładniejsza. Co mnie frustruje w tej książce, to jest jakby to, że ja absolutnie nie widzę swojego progresu. Absolutnie postęp nul. I jest mi po prostu tak przykro, bo sprawdzam i mam wrażenie, że nic się nie ruszyłam. Ale to jakby taka pierdółka. Moje przemyślenia się jakoś nie zmieniły za bardzo, szczerze mówiąc. Nie zamierzam się powtarzać, więc jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, to możecie poczekać na podsumowanie miesiąca albo obejrzeć sobie vloga poprzedniego, w którym opowiadam dogłębniej o książce Mariny Abramowicz. No i idziemy coraz dalej, poznajemy jej relację z Ulejem, która jest bardzo, bardzo ciekawa. I ja wczoraj o 3 w nocy, nie, stop, dzisiaj o 3 w nocy zamęczałam Hanię na nocowaniu właśnie Mariną Abramowicz i pokazywałam jej Mariny performance. No, w punkt. Bardzo jej się spodobały, przynajmniej taką mam nadzieję. Tak wyglądało. Kobieta jest dla mnie absolutną inspiracją i bardzo, bardzo ją podziwiam, zresztą tak samo jak Zuzanna. Poza tym niestety nie czytałam nic więcej, już się wytłumaczyłam, ale mam nadzieję pokończyć, co zaczęłam. Weronika postanowiła umrzeć, dalej jest on i myślę, że w tym tygodniu sobie może ją nawet dokończę, bo chyba jestem na setnej stronie, więc tak byłoby elegancko. Także to by było na tyle. Wiem, że część z Was teraz kończy ferie, zaczyna, więc jeżeli zaczynacie, to tutaj wiadomość do Was, spędźcie ten czas na odpoczynku i dajcie swojej głowie odpocząć, bo inaczej będziecie w takim kółku stresu i to Wam nic nie da. Ale dla osób, które kończą ferie, to życzę powodzenia i będzie dobrze. Nauczyciele też będą mieli jakąś litość, bo wróciliśmy właśnie z dwutygodniowej przerwy. Przynajmniej taką mam nadzieję. Przepraszam za taką prywatę, ale no po prostu nie mogę przestać myśleć o szkole. Tak mi to po prostu Ta cała sytuacja lekcyjna stresuje i jeszcze egzaminy, ale wszyscy wiecie, bo macie podobnie, więc nie będę się jakoś głęboko rozwodzić. Po prostu podsumowując, przesyłam Wam masę uścisków i ciepła i szczęścia na następne dni. Mua. I nawet jeżeli macie trochę gorszy czas, to on minie. Ma buziaki. <laughs> Nie wiem nigdy, jak się kończy te update'y.
To będzie bardzo szybki update czytelniczy, ponieważ za chwilę wychodzę i nie za bardzo mam czas, żeby teraz usiąść i taki zrobić normalny, ale muszę Wam coś powiedzieć. Czytam, a, znaczy słucham paryskiego apartamentu i mam teorię. Oczywiście nie powiem Wam jaką, ale w tym momencie mojego życia, a jestem no jakoś za połową, mam teorię, jak ta książka się skończy. Jeżeli skończy się tak, jak ja myślę, to to będzie bardzo dobry kryminał, a uważam, że ma mega dużo sensu to, co wymyśliłam, więc jestem pełna, pełna nadziei, że ta książka po prostu zakończy się w sposób fenomenalny. Zobaczymy, ale mam teorię, przemyślałam to i ogólnie siedziałam przez ostatnie parę minut, zatrzymałam audiobooka i tak zaczynałam się zastanawiać, aż mnie pierwszy raz od dawna wzięła taka chęć, żeby rozpisać sobie sytuację, kto jest kim i kto ma jakie powiązania, żeby mieć pewność, że to, co mówię, ma sens. Nie zrobiłam tego, bo też nie za bardzo mam w tym momencie na to super czas, ale jest pomysł, jest inicjatywa moja i zobaczymy. Natomiast co jeszcze chciałam Wam powiedzieć o tej książce, bo to jej przesłuchałam no, najwięcej od kiedy ostatni raz się do Was odzywałam, to fantastyczny jest klimat Paryża, bo rzecz się dzieje no we Francji właśnie i fantastyczne jest oglądanie takiego, o Jezu, ale mi się ręka trzęsie, takiego, jak to się mówi? Kontrastu, tego słowa szukałam, kontrastu pomiędzy no, amerykańską dziewczyną, bo ona jest z Ameryki, prawda? Nie z Londynu. A właśnie francuską i to jest super i bardzo mi się to podoba. No też ja lubię Francję i lubię język, z którego jest całkiem sporo, bo są często wstawki właśnie z jakichś tam słówek francuskich, ale nic takiego, żebyście mieli nie zrozumieć, jak nie znacie języka. I też ta lektorka sobie bardzo, bardzo dobrze radzi z czytaniem tego, bo rzeczywiście mówi z takim fajnym, lekkim francuskim akcentem, więc super. Dobra, jednak zabieram Was, chyba usiądę przy stoliku, bo mi się tak ręka trzęsie, że nawet ja nie mogę na to patrzeć. Ej, tu jest dobry motyw, bo mogłabym się malować równocześnie z nagrywaniem update'u dla Was. Nigdy jeszcze tego nie opanowałam, bo za każdym razem jak chciałam nagrywać malowanie się razem z gadaniem moim, to nigdy nie byłam w stanie połączyć tych dwóch czynności <laughs> naraz. Natomiast to by był dobry sposób, bo tu jest jakby mamy taka właśnie nie kosmetyczka, tylko no ta, jak to się mówi? Halo, Zuzanna. No taki stolik, gdzie się maluje. To jak to się nazywa?
No w każdym razie jeszcze teraz w aucie sobie dosłucham. W sensie no pewnie w aucie nie skończę, ale będę już dalej i będę wiedziała, czy to, co mówiłam, miało sens, czy nie miało większego sensu. Ale tak, jestem dość mocno zaaferowana tą książką i naprawdę fajnie. I jeszcze chciałam Wam na jedną rzecz zwrócić uwagę, że momentami bardzo są takie szybkie przeskoki czasowe, w sensie, że czasami poznajemy historię, która się dzieje teraz, już po zniknięciu Bena, a czasami widzimy przeszłość i jego relacje z ludźmi z apartamentu i to może być mój taki jedyny w sumie zarzut, który mi teraz przychodzi do głowy, że czasami to jest nie do końca zaznaczone wystarczająco, bo na przykład ja dopiero po przesłuchaniu na przykład pół strony ogarniam, że to się dzieje, to jest flashback, że to się działo wcześniej. Więc to może być odrobinę utrudniające, więc nie polecałabym tego kryminału jako w ogóle pierwszego kryminału, jaki czytacie. Natomiast jeżeli lubicie ten gatunek, to myślę, że Lucy Foley robi coś fajnego, bo łączy właściwie równocześnie coś lekkiego i przyjemnego z naprawdę ciekawą intrygą, którą można rozkminiać, jeżeli ma się ochotę, bo można by tę książkę przeczytać po prostu tak o, w sensie, wiecie, bez łączenia tych wszystkich faktów i to też myślę, że by była super rozrywka, a ja, że staram się rozkminić wcześniej, przed końcem książki, co się wydarzyło, też mam dobrą zabawę, bo to naprawdę jest dobrze nakreślone i naszykowane dla czytelnika. Także mega mi się podoba, polecam, no chyba że zakończenie będzie słabe, to wtedy będzie gorzej. No i tak, i właśnie przypominam Wam o BookBeacie, bo wtedy będziecie mogli sobie tej książki posłuchać i podyskutować na przykład ze mną pod kolejnym filmem w komentarzach. Kod zaksiążkowany bez polskich znaków i link w opisie. Zachęcam. Dobra, a ja spadam i jeszcze taki siedzony update zrobię Wam później. Natomiast na razie uciekam i widzimy się za chwilę. Mama się podejmuje operacji, której ja się bardzo bałam od pół roku. Czyli tu aż? Tyle aż mi tniesz?
No, dobra, tu.
No. Bo mnie to stresowało. Ale pytanie brzmi, czy jak utniesz tutaj, to to dalej będzie rosło?
No, tylko że stąd pewnie będzie rosło, nie?
Bo zobaczcie, jak to wygląda. Taka mi się urosła ta roślina.
<laughs>
Trochę taki potwór. <laughs>
No.
No dobra. Boję się. No i dobra, i teraz to tniemy? To nie jest lekcja, jak rozmnażać swoje rośliny, moi drodzy. Natomiast tak też się da robić.
Że aż na takie maluszki?
No!
A weź... Nie.
Dobra, mogę ci na większe. Masz tu.
Dobra. Zaczęłam układać książki również na górze tej półki. I teraz moje pytanie brzmi, jak wysoko do sufitu mogę pójść, zanim wszystko się przewróci mi na głowę? Możecie obstawiać i ja na pewno sobie tak pojedynczo jeszcze będę dostawiać i zobaczymy, kiedy to.
Mam pewien pomysł. Żeby zadziałało, trzeba postawić książki na tyle i obciążać tył.
Tylko wtedy ja nie będę miała do nich żadnego dostępu.
No dlatego to muszą być takie książki wybrane.
Bo ja zapomnę wtedy, że ja je mam i nigdy ich nie przeczytam.
Przeczytaj i tego... Aha, bo ty przeczytane wynosisz do nas.
No właśnie.
No to nie mam pomysłu.
Ale dobry, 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 inwencja twórcza niezła. W końcu udało mi się dokończyć tamten update i równocześnie zrobimy tutaj już update końcowy, ponieważ trochę chaosu było wprowadzonego w moje życie przez ostatnie 3 dni czy 2 dni, więc po prostu sobie tutaj zakończymy, co chciałam Wam opowiedzieć i zobaczymy się w następnym vlogu, który mam nadzieję będzie nieco mniej chaotyczny. A więc tak, jeśli chodzi o książki, to kupiłam sobie... Nie, nie kupiłam, to nie ten update. <laughs> Przed chwilą nagrywam book haul po prostu. Przeczytałam do końca Paryski apartament Lucy Foley, a właściwie przesłuchałam na BookBeacie i powiem tak, nie zakończyło się to tak, jak myślałam, że się zakończy, natomiast kilka motywów, o których ja myślałam, zostało wykorzystanych właśnie w końcówce i bardzo mi się to podobało. Co warto chyba zaznaczyć w tej książce, to ona ma w sobie bardzo dużo dramatu, bardzo dużo obyczaju, znaczy nawet nie obyczaju właśnie, tylko bardzo dużo relacji międzyludzkich, które są istotne. Więc wiecie, tutaj nie macie mordercy seryjnego albo jakichś strasznych zbrodni, tylko tu bardziej macie takie trupy w szafie. Wiecie, o co chodzi, nie? Więc te trupy w szafie są bardzo interesujące i rozwiązanie ich jest dość zaskakujące i na pewno bardzo ciekawe, więc myślę, że książka poszła w dobrą stronę, pomimo że nie do końca ja sobie to wcześniej wyobraziłam i wymarzyłam, ale szczerze mówiąc nie jestem jakoś z tym rozczarowana, bo rzeczywiście autorka widać, że miała pomysł od samego początku na taki koniec i kwestia jest taka, że ja na to nie wpadłam po prostu. No i tyle, więc ogólnie bardzo Wam polecam. Naprawdę to jest taki dobry tytuł, żeby go sobie, wiecie, puścić, się wciągnąć, prawdopodobnie za 2 miesiące zapomnieć w ogóle o tej książce, ale to jest naprawdę na przykład na zastój czytelniczy super rzecz i myślę, że nie powinniście być nią rozczarowani. Chociaż widziałam kontrowersyjne opinie, które się ze mną nie zgadzają, więc może lepiej idźcie z tym do tej książki z pewnego rodzaju dystansem. Oprócz tego zaczęłam również słuchać z polecenia taty naszego. Nie oświadczam się Wiesława Łuki, ponieważ włączyłam sobie ich vloga literackich moich rodziców 2 dni temu i uznałam, hej, tata opowiada o tej ciekawej książce, którą od dawna mam na półce, chcę przeczytać. No i zaczęłam jej słuchać. Nie oświadczam się, jest to reportaż o zbrodni popełnionej w latach 80. We wsi, takiej typowo PRL-owskiej wsi, takiej zaściankowej, Pomiędzy sąsiadami, w sensie sąsiedzi zabili swoich sąsiadów. No i jest to reportaż, nie jestem daleko, bo przesłuchałam dopiero godzinę, ale jest to bardzo trudny reportaż, mam wrażenie, do słuchania, bo jest bardzo frustrujący, bo widać od samego początku nastawienie ludzi. Dziękuję, mamuś. <laughs> Thank you. Wybaczam. Tak więc jest to bardzo frustrujący reportaż, ponieważ wymaga dużo naszej cierpliwości, żeby się nie denerwować po prostu strasznie słuchając go, bo rzeczy, które tam się dzieją, no nie są rzeczami, których się łatwo słucha, bo to są zachowania ludzkie, które po prostu frustrują każdego w jakikolwiek sposób empatycznego człowieka. Więc, ale bardzo dobre, to jest równocześnie jakby, wiecie, to się nie wyklucza. Także dokończę i Wam jeszcze powiem, co o tym uważam i również na BookBeacie oczywiście. No i tak, czytam sobie Iskrę Życia i co prawda przeczytałam dopiero 35 stron, natomiast to jest w ogóle, mam wrażenie, zupełnie inna książka od wszystkich innych. Mimo że temat dokładnie taki sam, ponieważ wojna i rzecz zaczyna się w obozie koncentracyjnym, w obozie pracy, to czyta się ją trochę inaczej. Ona jest bardziej bezpośrednia, mam wrażenie. Ona jest bardziej taka żywa. W sensie, to jest paradoksem, ponieważ mamy tu bohatera od samego początku, który prawie umiera. I on jest więźniem i on ledwo ma siłę, żeby czołgać się po ziemi. To jest straszna historia, ale równocześnie coś w tym stylu pisania w tej części jest takiego bardzo intensywnego, bardzo... Wszystkie inne książki Remarque'a, które do tej pory czytałam, były mocniej takie jednak metaforyczne, gdzieś tam takie bardziej literackie, liryczne, a ta jest taka bardzo prosto do celu. To jest ogromnie ciekawe i podoba mi się ta zmiana, ponieważ jednak no, to jest coś nowego. No i właśnie od tego zaczynamy. No i okazuje się na samym początku, że miasto pod tym obozem koncentracyjnym zostaje zbombardowane przez wojska amerykańskie. No i pytanie brzmi, co się wydarzy z bohaterami, którzy są tam po prostu więzieni. Bardzo, bardzo dobra. Ja myślę, że będzie, no, będzie mocna. Ale też trzeba wiedzieć, że ten początek wchodzi na głowę bardzo mocno i no, musicie być na to przygotowani, czytając tę książkę. Cały czas sobie czytam również Zwiadowców, Halt w niebezpieczeństwie. Natomiast tak, no jestem już za połową, kocham tę część. Ona jest w ogóle bardzo taka, w porównaniu do wszystkich innych, ona jest mocno powolna, ale tutaj mam wrażenie, pierwszy raz wchodzimy w taką sytuację, że zwiadowcy są już, że to już nie jest powieść dla młodej młodzieży, tylko że tutaj już mamy historię, która bohaterowie już są starsi, oni mają prawdopodobnie około 20. I no już jest taka poważniejsza, bardziej emocjonalna i bardziej taka No wiecie, o co mi chodzi, taka doroślejsza, dojrzalsza. Więc sobie jeszcze dzisiaj prawdopodobnie skończę. No i smak trucizny, ale nie ruszyłam się za daleko, bo ostatnio ją zostawiłam w domu i pojechałam do rodziców i jej nie miałam. Także no. Dobrze, to tyle z tego update'u. I już. Mamuś, chcesz powiedzieć, czego ty teraz słuchasz? Mama ma dzisiaj egzamin na studiach, więc trzymajcie za nią mocno kciuki, bo się denerwuje.
O, mam. Denerwuję się jak jasna choroba na Bookbeatku. Słucham, moi drodzy. O, wyłączę od razu. Słucham Wyspy Strachu.
I ładnie wygląda.
O.
O czym jest? Czy to jest norweskie? Tak.
Tak, to jest norweskie, to jest historia małżeństwa. Jeden, on jest policjantem, mają dwójkę dzieci, przenoszą się na taką norweską wyspę, bo już mają dość miasta i sobie tam żyją i nagle znajdują, inni policjanci znajdują owcę wypatroszoną.
Uuu.
I prawie równolegle znajdują też mężczyznę, też tak potraktowanego niekoniecznie przyjemnie.
O. Ej, brzmi fajnie. Zapisuję sobie.
No, no.
Macie polecajkę od mamy literackiej, czyli znawczyni kryminałów najbardziej na świecie.
<laughs>
A ja mam teraz taką ochotę na kryminały. Przeczytałam w tym miesiącu 2 już.
To próbuj to. Mhm.
I więc jak chcesz mi coś polecić, to biorę wszystko, co mi dajesz.
To próbuj to.
Dobra.
Mhm.
I tym pozytywnym akcentem pożegnamy się już z Wami. Wpadajcie oczywiście na kanał Literaccy, ponieważ rodzice nasi również są zafascynowani książkami, literaturą.
Będzie mi bardzo miło.
Chciałam wam zrobić reklamę, ale jest godzina 9 rano, ja przed chwilą wstałam i nie, ciężko mi idzie, ciężko. Dobrze, tym pozytywnym akcentem będziemy się z Wami żegnać. Trzymajcie się ciepło!
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!